Hej kochani, witam Was bardzo cieplutko na moim kanale. Przychodzę do Was po dość długiej przerwie, niezbyt dla mnie miłej, Wy pewnie wiecie, co się wydarzyło. No, ale ja już jestem w Niemczech, już do Was wracam. Za chwilę idę do pracy, no i standardowo postanowiłam, że nagram dzisiaj dla Was kolejny filmik ze zdrapkami. Zakupiłam ich trochę w Polsce, a dzisiaj wzięłam o takich trochę wyższych nominałach, bo mam zdrapki za pięć i dziesięć złotych. No i przedstawiają się one następująco. Za pięć złotych ekstra pensja, również za pięć złotych brylantowe siedem i tutaj mam dwie e, te same, dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku i pięćset tysięcy w banku za pięć i dziesięć złotych. Dzisiaj takie zdrapki liczbowe, a łączny wkład e, będzie dzisiaj wynosił dwadzieścia pięć złotych, więc jeśli jesteście ciekawi, czy uda mi się dzisiaj cokolwiek wygrać, no to, no to bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu. No i kochani, tak jak ostatnio, jeśli filmik osiągnie dwieście pięćdziesiąt łapek w górę, to ja do Was przychodzę z kolejnym filmem. No i zobaczymy, jakie mamy tutaj wygrywające liczby. cztery, trzydzieści pięć, jeden i trzydzieści cztery. No, a tutaj korzystając z okazji, to chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować, że zostaliście ze mną, no i że Was aż tylu jest tutaj u mnie, bo ponad siedem i pół tysiąca. Więc ja Wam tutaj bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że pozostaniecie nadal ze mną. Jak na razie tutaj wygranej nie widać. Mamy pierwszy napis ekstra pensja, ale ja już tutaj widzę, że trafiła mi się jedynka i dziesięć złotych nam się udało wygrać. Przypomnę, że zdrapka była za pięć, więc jak najbardziej pozytywnie tutaj dzisiaj u nas. Lecimy, może coś jeszcze nam się tutaj trafi. dwadzieścia pięć, siedemnaście, siedem, sześć, no i ostatnia szansa trzydzieści trzy. Więc kochani, tak jak widzicie, tutaj dyszka nam się trafiła, literki kontrolne potwierdzają, że wygrana jest, więc bardzo fajnie pierwszą wygraną dzisiaj już mamy. Przejdźmy do drugiej zdrapki na dzień dzisiejszy. Mamy brylantowe siedem w wersji niebieskiej. No i tutaj wiadomo, musimy znaleźć siódemkę, szóstka, czwórka. Myślałam, że to siódemka, ale to niestety trójka, dziewiątka, brylant. A co to jest za brylant? Znajdź brylant i przypisaną wygraną pomnóż razy trzy. Uhuhu. Czyli gdyby tutaj była nawet najniższa wygrana, czyli pięć złotych, pomnożone razy trzy mamy piętnaście złotych, tam dyszka, więc dzisiejszy wkład już wiemy, że na pewno nam się zwrócił.
Więc bardzo fajnie, jak widzicie, dzisiaj pozytywny odcinek, wygrane są ósemka i dziewiątka. Zostawmy sobie tutaj tą wygraną na koniec, później sprawdzimy, ile udało nam się wygrać, a my przejdźmy do zdrapki dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w banku. Tutaj również mamy wygrywające liczby, są nimi szesnaście, sześć, dwadzieścia dwa oraz trzydzieści cztery. No i co? Lecimy. trzydzieści jeden nie jest moja liczba, dwadzieścia trzy też nie jest moją liczbą, jedenastka również, czwórka też nie i trzydziestki też nie mam. Więc tutaj w pierwszym rzędzie wygranej nie ma. trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście moja szczęśliwa liczba, ale tym razem nie dała mi wygranej, jedynka też nie. No i został mi tutaj ostatni rządek. Czy będzie tutaj też wygrana, czy jej tutaj nie będzie? trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, czternastka, niestety nie. No i ostatnia szansa. Tutaj niestety w tej zdrapce się nie udało. W ogóle mam też taki dziwny głos, bo strasznie się w Polsce przeziębiłam. No i jakoś tak mi się on traci. No ale trudno. Trzeba jakoś tutaj dalej funkcjonować, a my przejdźmy do zdrapki pięćset tysięcy złotych w banku. No i tutaj ja ją będę drapała po raz pierwszy. Jest ona o, o nominale dziesięć złotych. I sprawdźmy, jakie mamy tutaj wygrywające liczby. siedemnaście, dwadzieścia osiem, siedem, trzydzieści siedem oraz trzydzieści jeden. No i co? Lecimy. trzydzieści... Co? Nie wierzę. Zobaczcie, pierwsza liczba i my mamy tutaj już pięć dych wygrane. Więc no naprawdę dzisiejszy odcinek jest dla mnie mega pozytywny. Zdrapka za dziesięć złotych, pięćdziesiąt złotych wygrane, więc jesteśmy już cztery dychy tutaj w tej zdrapeczce na plusie. Super. Dwójka, dwadzieścia... Co? Zobaczcie, kolejne pięć dych. Więc w tej zdrapce już wygraliśmy stówę. No nie wierzę, bardzo tutaj pozytywna ta zdrapka dzisiaj wygrana, nas zaskoczyła sto złotych. Tutaj nam udało się trafić. Nie! Kolejna wygrana. Zobaczcie, kolejne pięć dych. Już mamy sto pięćdziesiąt złotych tutaj wygrane. Nie wierzę, no takie wygrane to ja się nie spodziewałam. Jedynka, Tak, jeszcze muszę to sprawdzić. trzydzieści jeden, mam pięćdziesiąt złotych. dwadzieścia osiem, kolejne pięćdziesiąt i siódemka, kolejne pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt złotych tutaj wygrane. Normalnie bardzo pozytywna ta zdrapka. Co? I zobaczcie, kolejna siódemka, kolejna pięćdziesiątka, dwieście złotych już udało nam się tutaj wygrać. Nie wierzę, to jest największa moja wygrana. Co? dwieście pięćdziesiąt złotych. Nie, nie wierzę, dwieście pięćdziesiąt złotych? Nie no, ale tego to ja się dzisiaj nie spodziewałam. I zobaczcie, kolejne pięć dych wygrane. Ja już się zagubiłam w tej zdrapce. Ile tu nam się udało dzisiaj wygrać? Nie wierzę. I kolejne pięć dych, zobaczcie. Nie no. I co my tutaj mamy? Kolejne pięćdziesiąt złotych. Nie, to jest moja najwyższa wygrana w polskiej zdrapce. Jak wiecie, tylko mi się raz udało wygrać siedemdziesiąt siedem złotych, ale tutaj to my jesteśmy już uhuhu, dużo razy, dużo większa wygrana. Tu zobaczcie, kolejne pięć dych. I uff, nie spodziewałam się tego. I kolejne pięćdziesiąt złotych. No nie wierzę, taka wygrana w dniu dzisiejszym. Na koniec taka zdrapka, czyli co, dzisiaj tylko jedna zdrapka przegrana, a tutaj liczmy, ile nam się udało wygrać. pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, czterysta, czterysta pięćdziesiąt, pięćset. pięćset złotych udało nam się wygrać w tej zdrapce za dziesięć złotych, więc to jest zdecydowanie najwyższa moja wygrana w polskich zdrapkach. Nawet już nie muszę liczyć, czy wkład mi się zwrócił, bo sama ta zdrapka dała nam gigantyczną wygraną, największą w moim życiu, więc e, no naprawdę nie wierzę w to. Jedna mała zdrapeczka, pięćset złotych wygrane, więc tutaj mamy, tutaj było wygrane, aha, tutaj jedynka nam dała wygraną w wysokości dziesięć złotych, czyli mamy pięćset dziesięć złotych wygrane, a tutaj w tej zdrapce zobaczmy, ile tutaj mamy. Mamy brylant, który pozwala nam przypisaną wygraną pomnożyć razy trzy, więc tutaj mamy piętnaście złotych, dwadzieścia pięć, pięćset dwadzieścia pięć złotych. Dzisiaj udało nam się wygrać, więc kochani, jeśli Wam się odcinek podobał, zostawcie standardowo kciuka w górę, a ja tymczasem życzę Wam wszystkim miłego dnia. No i dziękuję, że ze mną jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!